Witajcie serdecznie, jest to pierwszy meetup Open Virtualization Pro. Za chwileczkę się, mam nadzieję, że wiecie, czym się zajmujemy, dlaczego to robimy i tak dalej. Natomiast przede wszystkim chciałbym Wam serdecznie podziękować za to, że jesteście z nami i kolejne dwie, mam nadzieję, do 3 godzin poświęcicie na tematy związane właśnie z otwartą wirtualizacją w zmieniającym się świecie IT. To jest pierwszy temat w ogóle meetupu. Jest tyle rzeczy do omówienia z naszymi różnymi ekspertami, że musieliśmy od czegoś zacząć. Ze względu na to, że w ostatnim czasie robiliśmy kilka webinarów z cyklu oVirt, z cyklu Red Hat Virtualization, z cyklu Ansible, stwierdziliśmy, że zbierzmy to w kupę i podzielmy się tą wiedzą, no przede wszystkim pierwsza sprawa po polsku, więc bądźcie spokojni, całość jest po polsku, chyba że Zbyszek, Marcin lub Jacek będą się chcieli zabawić Maxa Kolonką, no to na to już nie mam wpływu. Natomiast lecimy z materiałem po polsku, slajdy, nie przejmujcie się, czasem się pojawi angielski, natomiast cała merytoryka będzie przedstawiona, mam nadzieję, w sposób jasny, przejrzysty dla Was. Ja Was wprowadzę, natomiast chciałbym, żebyście przede wszystkim poznali, z kim mamy dzisiaj do czynienia. Mamy takich czterech gości, ja jestem ten po prawej stronie, nazywam się Paweł Mączka. Jestem jednym z założycieli właśnie portalu Open Virtualization Pro i również pełnię rolę szefa technologii w firmie Storware, ale nie o mnie, bardziej chodzi o prelegentów i mamy przede wszystkim Zbyszka, zacznijmy od lewej, czyli Zbigniew Parys, Senior Solution Architect Red Hat. Zbychu, dzień dobry, rzuć tylko, rzuć tylko, nie możesz nic mówić na razie jeszcze. Jesteś, tak?
Dobrze. No tak, Zbyszek Parys, Solution Architect w Red Hacie. Głównie zajmuje się tymi klockami infrastrukturalnymi, czyli zajmuje się systemem operacyjnym, zajmuje się platformą wirtualizacyjną, zwłaszcza Red Hat Virtualization, ale zajmuje się też na przykład storage'em, na przykład Cephem, to jest jeden z moich ulubionych klocków, którymi się w tej chwili zajmuję. Oczywiście nie stronię również od automatyzacji, nie stronię również od pozostałych tych części, na przykład związanych z bezpieczeństwem.
Ja na przykład nie stronię od dobrej whisky. Dobra, dzięki Zbyszek. Mamy Jacka. Jacku, mamy Cię na linii.
Cześć, witam Was serdecznie.
Poczekaj, coś jest z dźwiękiem.
Jacek Skórzyński, Senior Solution Architect, Red Hat. Ja zajmuję się między innymi tym wszystkim, czym Zbyszek, natomiast specjalizuję się w automatyzacji. Ansible to jest czasami moje drugie imię, czasami częściej.
Słuchajcie, Pierwsze otwarte pytanie do całej ekipy, która nas w tym momencie ogląda. Zgadnijcie, co jest nie tak w kadrze Jacka Skórzyńskiego. Ale ciekawe, czy zauważycie. Podpowiedź: lewy górny róg.
Antyrama.
Czy planujesz coś tam umiejscowić, włożyć?
Mam ze sobą takiego ukrytego przyjaciela.
Tak?
To jest mój, będzie nas dwóch dzisiaj. Ja i mój prostokąt.
<laughs> O, dobre, okej. Słuchajcie, Marcin, dzięki Jacek, jeszcze porozmawiamy o twoim prostokącie, tak, fakt, to jest problem. Porozmawiajmy, Marcin Kubacki, mój kolega ze Storware'a. Marcin?
Witam serdecznie wszystkich. Jestem głównym architektem w Storware'ze. Zajmuję się szeroko pojętą infrastrukturą IT. A ze względu na to, że jedno z naszych rozwiązań praktycznie integruje się z połową wirtualizacji, a właściwie praktycznie ze wszystkimi rozwiązaniami na rynku, to dotknąłem troszeczkę różnych też technologii, o których też opowiem dzisiaj.
Dobrze, Marcin w ostatnim czasie również dotknął nieraz bieżni, schudł prawie 20 kilo, więc ja już mu nie kibicuję, 30, Jezus Maria, więc ja już mu nie kibicuję, zobaczcie, jest coraz cieńszy, jak zobaczycie zdjęcia sprzed roku, no to był kawałek misiaczka.
Prawie 30. Będzie chyba taki widok, w którym ja pewnie będę miał zdjęcie na slajdach swojego właśnie misiaczka, swojego starszego brata sprzed roku.
O, czyli twojego starszego brata sprzed roku, dobra, lecimy, słuchajcie, kim jesteśmy?
<laughs>
No przede wszystkim całe założenie w ogóle portalu Open Virtualization Pro to jest zrzeszenie jak największej liczby profesjonalistów wokół jednego tematu. Wokół tematu przede wszystkim otwartych wirtualizatorów, ale nie tylko, bo dla nas wirtualizacja jakby jest pewnym rozpoczęciem przygody spojrzenia na inne aspekty szeroko pojętej infrastruktury IT. Stąd też w Open Virtualization zobaczycie tematy związane z automatyzacją, otrzymacie informacje związane z konteneryzacją i jakby mamy kilka sposobów, w jaki sposób budujemy ten portal. Z jednej strony zrzeszamy specjalistów, takich jak wy, i od razu daję taki sygnał, że jeżeli byście chcieli kiedykolwiek wystąpić albo uczestniczyć w ramach eksperta, czujecie się, że na tyle lubicie rozwiązania open source'owo-linuxowe, skontaktujcie się ze mną, skontaktujcie się z moim zespołem, wrzucimy was jako kolejną osobę do ekspertów, jeżeli macie czas i chcecie się podzielić wiedzą, śmiało. Druga sprawa. Open Virtualization Pro to jest newsfeed, to są właśnie webinary i ostatnio meetupy, które wprowadzamy. Mam nadzieję, że utrzymamy bardzo dobre tempo i chęć właśnie pracy i współdzielenia się z Wami cały czas wiedzą. Plan jest na taki meetup raz na kwartał. Mamy prawie setkę osób, więc mam nadzieję, że kolejny meetup planujemy między innymi na grudzień tego roku. Dobra, rzucamy szybko temat, ponieważ ja jeszcze mam 5 minut, a nie chcę przeciągać, bo plan jest bardzo ambitny, z drugiej strony szanujemy wasz czas. Ja wprowadzam was w świat Open Virtualization Pro, pokażę wam kilka przykładów oraz raport, który ostatnio wykonaliśmy, który pokazuje ciekawe statystyki. On nie jest wyrocznią, natomiast myślę, że zadam kilka pytań i jakby Pobudzę w Was refleksję, przemyślenia, czy w ogóle warto wdrażać tą wirtualizację u siebie. I jakby później ten temat poruszy Zbyszek. Zobaczcie, 14:15, 14:45, 5 argumentów, dlaczego powinieneś rozpocząć przygodę z Red Hat Virtualization. I jakby Zbyszek jest jedną z osób, którą znam od bardzo dawna. Zbyszek, zanim jeszcze pracował w Red Hacie, zajmował się wieloma innymi platformami, między innymi stackiem VMware'owym i myślę, że on jest najlepszą osobą, która będzie potrafiła jakby uzasadnić, dlaczego warto właśnie w tych pięć i użyć tych pięciu argumentów, dlaczego warto myśleć w ogóle o RHV, czytajcie o Wircie w swoich środowiskach. Później zrobimy krótką przerwę. Każda prezentacja będzie się kończyła 5-minutową przerwą. Jedynym wyjątkiem będzie teraz przejście z mojej prezentacji na Zbyszka, tak więc tu pójdziemy jednostajnie. Później 5 minut przerwy i nie uciekajcie na przerwach, raczej idźcie po kawę, zjedźcie coś. Natomiast puszczamy muzykę zespołów, które są, nie wiem, czy mogę powiedzieć, mocno spokrewnione. Pierwsza to będzie Leszek, Mafina, Ultra Mafina, nawet lepiej niż Mafina, przepraszam, Ultra Mafina. Później Sliver wiedzie. Zobaczycie kilka fajnych kapel, między innymi w których nasz zespół się udziela, czy grając na basie, czy na gitarze, czy na przykład wokalnie. To jest taki smaczek, dawajcie znać w trakcie przerw, co uważacie. Jeżeli jest źle, bardzo źle, no to nie piszcie, no bo nie, szkoda, szkoda, szkoda naszych ludzi. Natomiast jeżeli uznacie, że ktoś gra kawał dobrego metalu, śmiało dawajcie, jak to niektórzy youtuberzy mówią, łapkę w górę. Później idziemy i dotykamy kwestii zabezpieczenia, więc najpierw pokażemy Wam, w jaki sposób zmigrować się w ogóle ze środowiska VMware'owego na RHV. Później bardzo często, gęsto dotykamy pytań związanych, ok, w jaki sposób ja mam zabezpieczać to środowisko. I tu jest rola Marcina Kubackiego, rola zespołu Storware, żeby pokazać rozwiązanie vProtect i strategie backupujące, czyli w jaki sposób w ogóle podchodzimy do zabezpieczenia środowisk RHV, OpenShift oraz OpenStack. Głównie się koncentruję w dniu dzisiejszym, bo jest mało czasu na RHV. Później znowu przerwa, kawałek muzyki i wskakuje nam Ansible, czyli Jacek Skórzyński, który pokaże o sile automatyzacji i wykorzystaniu właśnie Ansible'a, playbooków gotowych czy niegotowych. Pokażę Wam, w jaki sposób podejść do tematu w przypadku środowiska wirtualnego. Na końcu, słuchajcie, otwarte forum, pytania, dyskusje, konkursy, nagrody. Mamy kilka ciekawostek dla Was, kilka otwartych pytań, kilka ankiet w trakcie. Ja jak skończę swoją część, będę moderował. Tak więc moja rola jest w tym, żebyście otrzymali wszystkie odpowiedzi na pytania, które Was gdzieś nurtują. Będziemy robić zawsze Q&A po każdej sesji. Natomiast obiecałem Wam, że pokażę Wam kilka slajdów. W ostatnim czasie zrobiliśmy ankietę, badaliśmy kilkaset podmiotów, Gdzie zadaliśmy pytanie, słuchajcie, jakiego środowiska wirtualnego używacie? Co więcej, jakie macie plany w ramach waszego środowiska wirtualnego? I kilka ciekawostek. No, pierwsza rzecz to ten Celedyn. Zobaczcie, VMware, Microsoft Hyper-V, KVM. Pierwsza rzecz, która mówi, i tutaj od razu mówię, to nie jest tak, że rynek VMware'owy ma 25%, zdecydowanie nie. Dalej rynek VMware'owo Hyper-V dominuje na poziomie 75%. To jest tylko i wyłącznie odzwierciedlenie tej grupy osób, którą odpytaliśmy. Natomiast zobaczcie, ciekawostka, okazuje się, że nie tylko na VMware'ze i Hyper-V nasze IT stoi. Pokazują się różne dystrybucje, oVirt, Proxmox, OpenStack, RHV, Oracle VM, OLVM, Xen czy Nutanix Acropolis, więc coraz częściej widzimy, że nie tylko i wyłącznie bazujemy na dwóch największych graczach. Druga ciekawostka, która jest na tym slajdzie, to zobaczcie statystyka po lewej stronie, 66% firm, i to już jest globalna statystyka, używa już i dywersyfikuje swoje środowisko wirtualne, używając około od 2 do 4 środowisk różnych vendorów w tematyce środowisk wirtualnych swojej infrastruktury serwerowej. Podobnie zresztą jest z cloudem. W multi-cloudzie dotykamy praktycznie od 2 do 4 chmurodawców u prawie 72% firm. Druga sprawa, oczywiście jak odpytując, której najczęściej jakby, która jest głównym waszym silnikiem wirtualizacji, większość responderów oczywiście odpowiedziała, że jest VMware i to, co powiedziałem, to jest wciąż naturalny aspekt. Myślę, że większość z Was z VMware'a korzysta, za chwileczkę puszczę taką ankietę, gdzie odpytam. I bardzo dobrze, no VMware jest świetnym rozwiązaniem i naszym celem tutaj w żaden sposób nie jest strzelanie czy do Microsoftu, chociaż do Microsoftu czasem miałbym ochotę. Natomiast co do VMware'a, słuchajcie, no, co jak co, ale no nie da się powiedzieć wielu złych rzeczy. Mówię, nie, to nie nasz cel. Natomiast często, gęsto, jak zaczynamy analizować, z czego tak naprawdę korzystamy jako administratorzy, jako IT, to nie widzimy miliona różnych feature'ów, tylko jakby większość responderów skupia się na pięciu. Zobaczcie, Live Migration, Templates, Snapshot, API i automatyzacja testów Disaster Recovery. Nie wiem, czy się zgodzicie, dawajcie teraz znać, czy coś do tej głównej listy funkcjonalności byście dorzucili, albo które z aspektów w ramach waszego środowiska wirtualnego wydaje się potrzebne. Czegoś może brakować. Natomiast Czy rozmawiając ze Zbyszkiem, czy z wieloma innymi specjalistami, tak naprawdę w większości stwierdzamy, hej, czy tak naprawdę nasi klienci czegoś więcej potrzebują? To jest totalnie otwarte pytanie, ale zwróćcie uwagę, że rozmawiając za chwileczkę o Revie, który jest oczywiście bratnią duszą oVirta open source'owego, jakby te wszystkie aspekty już są de facto spełnione. Czy na przykład Storware, który realizuje kwestie czy disaster recovery, czy strategii backupowych. No i coś, co jest ciekawostką, zadaliśmy pytanie, czy macie plany na zmianę technologii w najbliższym czasie i jeżeli tak, to na jaką? I zobaczcie, że jednak środowiska KVM-owo-zenowe mają się coraz lepiej, zarówno na polskim, jak i zagranicznym rynku. Zobaczcie, co się dzieje w Managed Service, przepraszam, providera, zobaczcie, co robi Amazon, zobaczcie, co robi IBM ze swoją inwestycją, czy z Linux One'em, czy całą inicjatywą, gdzie KVM jako silnik wirtualizacyjny jest podstawą do głównych workloadów. Zobaczcie, co nawet robią inni gracze z zakresu open source. Zobaczcie na Mirantisa, zobaczcie na SUSE. Ten KVM jest bardzo mocno usadowiony i jest jakby bardzo szeroko wykorzystywany. O jeszcze zastosowaniach KVM-a opowiemy później. Natomiast dla mnie jest to o tyle ciekawe, że duża grupa respondentów mówi: hej, widzimy potencjał na projekty KVM-owe, widzimy potencjał na projekty open source'owe. I tak jak jeszcze 5 lat temu, zajmując się tematyką otwartej wirtualizacji, każdy mówił, że to jest temat passé w Polsce, tak więc myślę, że część z Was może wciąż dalej myśleć, ok, to mnie nie dotyczy, ale zwróćcie uwagę i skupcie na tym etapie tą pełną atencję na to, co by było, gdybyście Wy zaproponowali KVM podobne rozwiązanie u siebie. Co jeżeli byście podeszli do tematu dywersyfikacji swojego środowiska wirtualnego, co jeżeli byście podeszli do wyboru później na przykład rozwiązania, <clears throat> które pełni rolę typowo DR-ową, tak mówię oczywiście tutaj o Storware'ze, o nikim innym, no nie mogę za bardzo, ciężko mi przechodzą przez gardło inne rozwiązania, no nie miejcie do mnie o to pretensji. Okej, więc zaczynamy, słuchajcie, od fundamentalnego słowa, dlaczego w ogóle warto przejść na wirtualizację. Tutaj za chwileczkę wejdzie Zbyszek ze swoją prezentacją i Zbyszek postara się Wam odpowiedzieć, w jakie 5 argumentów on używa, rozmawiając ze swoimi klientami, albo jakie 5 argumentów używają jego klienci właśnie po zmianie na silnik oVirtowo RHV. Ja za chwileczkę przechodzę do konsoli moderatora, więc będę cały czas z Wami. Dzięki serdeczne.